Jak myślisz, ile procent mózgu używasz na co dzień?
No, mam pytanie do Józefa. Jak się pisze Grzegżółka? Przeliteruj.
Że to? Grzegżółka?
Grzegżółka.
Grzegżółka?
Grzegżółka.
Nie wiem, ja nagrywam głosówki, mordo.
I to jest dobra odpowiedź, moi drodzy.
A czy po azjatycku potrafisz powiedzieć jakąś na przykład pozycję?
Okej, jakbyś miał ocenić swoją inteligencję od 1 do 10?
8.
Okej, no to mam dla ciebie takie jedno pytanko.
Nie, nie odpowiadam żadnej zagadki, to ci od razu
Nie, ale to nie jest żadna zagadka, to nie jest, nie, to nie jest zagadka.
Mówię, że nie odpowiadam.
A mogę tylko zadać, a potem mi zdecydujesz? Ty masz ile lat?
30.
Okej, a gdybyś urodził się 10 lat temu, ile miałbyś lat?
Jak mogłem się urodzić 10 lat temu?
Grudzień to idealny czas, żeby sprawić sobie albo komuś bliskiemu prezent, który naprawdę robi robotę. I z tej okazji na pomoc przychodzi firma SteelSeries, która oferuje najlepsze sprzęty gamingowe. Tu znajdziecie topowe słuchawki, myszki, klawiatury, mikrofony i wiele, wiele innych ekstra rzeczy. W opisie znajduje się link, który przekieruje Was na stronę, na której każdy z pewnością znajdzie coś dla siebie. Z top oferty polecam Wam dobrze sprawujące się klawiatury z serii Apex Pro o niesamowicie szybkich i responsywnych klawiszach, które można dostosować do swojego stylu gry. Wygodne i z genialnym dźwiękiem słuchawki Arctis Nova Pro, czy precyzyjne i wygodne myszki Aerox. Sprawdzajcie, link w opisie oraz w przypiętym komentarzu.
Gdybym się urodził 10 lat temu, to bym miał 10 lat.
A dobra, nie dam się nabrać, nie dam się nabrać.
Widziałem twój materiał z 5 krajami.
Jak kraje są w Europie? Nie rozumiem. Chodzi ci o państwa, czy o co ci chodzi?
Tak, państwa.
No to państwa, no to chyba to wyrażaj się jasno. Ukraina, czekajcie, Ukraina, Włochy, Francja, Polska, co tam jeszcze? <laughs> Czekaj.
Coś tam jeszcze jest.
Coś tam jeszcze jest. A dużo jeszcze jest?
No jeszcze jest 30.
30 jeszcze jest? O chłopie. Jakby ja nie byłem dobry nigdy z geografii, ja zawsze jak miałem geografię, to może byłem na dwóch, trzech lekcjach.
Szczerze, ja nie wierzę w to, że znasz tylko 5. Ja myślę, że ty znasz spokojnie 10, tylko...
Znam, tylko że się mówię, no stresowałem się tam ogólnie jakoś. I zacząłem mówić i poczułem pustkę w głowie w pewnym momencie i mówię, co jest?
Potem usiadłeś i poczytałeś o tym, jaka jest lista państw w Europie, to byłeś w szoku, że zapomniałeś o, nie wiem, Hiszpanii, Portugalii, Anglii.
właśnie, no. No nie no, Anglia nie.
Wymieniłeś Anglię?
Nie, Anglia nie jest w Europie przecież, mordo.
A gdzie?
No Anglia jest w strefie Schengen.
A, no tak, tak.
Ale to, czyli to, ale to źle powiedziałem, czy dobrze? Powiedz szczerze.
No tak średnio.
Średnio? Aha, no to...
Strefa Schengen jest w Europie. Anglia jest wyspą, ale jest cały czas w Europie. Natomiast strefa Schengen jest to strefa prowadzona przez Unię Europejską, dzięki której możesz przemierzać z kraju do kraju bez paszportu i większość krajów z Unii Europejskiej mogą po prostu, no tak jak idziesz do Niemiec, nie stoisz teraz w korku, żeby dać paszport.
No tak, tak.
Mówiłeś mi kiedyś, że lubiłeś chodzić do szkoły.
Znaczy ja nie lubiłem, nie no, ja właśnie nie lubiłem chodzić do szkoły.
A żałujesz tego trochę, że się nie poświęciłeś więcej nauce?
Nie, wiesz co, szczerze, do niczego mi się to w życiu nie przydało.
Przeliteruj słowo mężczyzna.
M. M. Czekaj, dobra, czekaj. A to pisać.
Błędna odpowiedź, panie Józefie. Przeliteruj słowo pszczelarz.
P, R.
Nie, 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 błędnie.
Pszczelarz.
Pszczelarz, no.
A, to P, Z, S, Z.
Dobra, 5 sekund. Jak?
P, S, Z, E.
Nie. P, S, Z, C, Z, E, L, A, R, Z.
Jakie plany teraz masz na inne walki?
O kurczę.
Kiedy my cię zobaczymy w oktagonie?
Wszyscy mnie o to pytają. Kurczę, chciałabym na pewno, bo najgorsze to, że ja już miałam kilka propozycji, ale ta umowa z Fame'em mi się teraz kończy już zaraz w sumie, bo w listopadzie, 11 nawet na początku, więc za prawie równy miesiąc, bo jest tak 9.
Koniec listopada się kończy.
Tak. O kurczę.
Jesteś, Adrian, bardzo inteligentnym mężczyzną, bardzo lubię twoje wypowiedzi. Ja mam takie pytanie. Ile to jest pierwiastek z 55 podniesiony do kwadratu?
O kurczę.
55 do kwadratu?
Pierwiastek z 55 podniesiony do kwadratu, do potęgi drugiej.
Pierwiastek z 55, 43? Nie, kurwa, czekaj, pierwiastek, to trzeba podzielić?
Ja znam odpowiedź, mogę? Pomogę ci. No pierwiastek z 55 to jest 5 do kwadratu, no to będzie 55.
Ale dlaczego 5?
Tak?
Nie.
5 do 5 razy 5, nie, poczekaj, nie, 5 razy 5, 25, 5.
Nie. Chłopaki. Jeżeli
Podzieli.
Zaraz, poczekaj, 5.
O kurczę.
Pierwiastek ze 110 to jest 12?
Jeżeli podnosimy pierwiastek do potęgi drugiej, to wynik będzie tą cyfrą, która jest pod pierwiastkiem, czyli 55.
Ale dla...
No to 55?
no jak,
Nie, ty powiedziałeś 5 i później coś jeszcze
No nie, no ale podnosi, no ale jakby...
Dobrze, to inaczej. Pomnóż 55 razy 55 i masz 3025.
Wynik to 55.
I to bierzesz pod pierwiastek, wtedy masz 55. To są własności matematyczne.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Bo mózg jest takim dyskiem i często ludzie postępują tak, jak im rozum każe i przez to są ograniczeni, bo nie wiem, czy wiesz, ale mózg koduje wszelkie informacje. Czy to dobre, czy złe, czy to, co widzisz, czy to, co ci się nawet śni, to wszystko nieświadomie koduje się w twoim mózgu, czyli w dysku, nie?
Jak myślisz, ile procent mózgu używasz na co dzień?
Flashback.
Sid, słuchaj mnie. Wiem, że ty jesteś bystry chłopak. Słuchaj, powiedz mi, ile to jest 2 plus 2 razy 3.
Ja pierdolę. Ale ty robisz sobie w tym momencie jaja, czy co?
Nie, shit, co jest? Nie, ty, dawaj, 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 dawaj.
12.
2 plus 2 razy 3. 12?
2 plus 2 razy 3.
O
No i to wszystko, co miałeś do powiedzenia?
Przesada. Stary, bo to jest 8.
Znaczy to jest 8, nie? Jak coś.
Nie 12.
Ten wynik, generalnie ten wynik,
Ale wiesz, maturę on dobrze napisał.
Masz podstawówkę?
Ale maturę on dobrze
2 plus 2 razy 3.
Jak napisał maturę? Na Ukrainie. Masz podstawówkę?
To jest 8.
Stary, to jest 8.
Bo najpierw w hierarchii jest mnożenie.
tak.
No luz, no pomyliłeś się po prostu.
No to prawda.
jebać
Ty, ale teraz,
No dobra, ale przyznaj się, że
tak, ale wiesz co, ale teraz faktycznie, bo wiesz co, ja sobie to wziąłem, jak sobie to napisałem.
Stary, to jest tak, spokojnie, Ale to jest tak proste działanie, że nie musimy, stary, tworzyć opracowania do tego.
tak, ale wiesz co, nie.
Jest luz.
No tak,
po prostu się zapomniałeś i tyle.
No nie to, że Kurwa, No za bardzo się, no nie pomyślałem, no.
Dobra, popełniłeś błąd. już. Tak. Jest luz, stary, naprawdę.
Nie wytrzymam. Jest luz?
Jest git.
Pytanie z dupy.
No. Krycha, ty zawsze jak kwitujesz, kurwa, pytanie.
Pytanie z dupy.
Jakby odpowiedział prawidłowo, to mu by się podobało pytanie.
Ale no właśnie, jakbyś odpowiedział prawidłowo, to musisz przyznać, że było tak zajebiste pytanie.
Nie, A ty jak myślisz? Bo ja wiem, ile człowiek używa procent.
No właśnie, byłem ciekawy, czy wiesz, ile?
No niespełna nawet nie 2%.
Aż tak mało? Dlaczego?
Ja mam pytanie ratunkowe dla Józefa.
Nawijaj.
Ile wynosi liczba pi do dwóch miejsc po przecinku?
Co to?
Liczba pi do dwóch miejsc po przecinku.
Kurwa, czekaj, bo nie kumam.
Liczba pi.
Liczba pi.
Stosunek średnicy do obwodu
Ty, ale ja gimnazjum nie skończyłem, dajcie mi kurwa spokój, ty. Kurwa.
Ja skończyłem gimnazjum, ale nie skończyłem technikum. <laughs> Pytanie do ciebie. No,
to jest jakaś dyskryminacja.
Nie, no, nie masz.
No właśnie, na przykład twoja postawa jest zupełnie inna, co się bardzo chwali. Może z Azji?
Nie, od zawsze tak miałem.
Rozumiem, a czy po azjatycku potrafisz powiedzieć jakąś na przykład pozycję?
Nie.
Nie?
Nie, nie znam pozycji po azjatycku.
Skąd biorą się migdały?
Z ziemi.
Panie Przemysławie, no nie.
Stary, to jest sport, tak.
To jest sport, my wychodzimy, chłopie, jest zajebiste, wiesz, otoczenie, Stadion Narodowy, w chuj ludzi.
PG Narodowy.
To jest najfajniejsze.
Gdzie walczy? Co?
PG Narodowy, mówię mu, nawet nie wie, gdzie walczy.
PG Narodowy.
Chuj z tym. Człowieku, to jest wielki stadion, gdzie jest 60 tysięcy ludzi.
Co? Ale co PG Narodowy? Bo co?
Piotrek nie wie, gdzie się bije. Piotrek nie wie, gdzie się bije.
Wiem, gdzie się bije. No wiem, że to jest PG Narodowy, no ale to nie mogłem sobie powiedzieć Stadion Narodowy, kurwa?
Nie, musisz powiedzieć PG Narodowy.